Cześć i czołem, kochani, tu Ania od matmy, oczywiście dwudziesta pierwsza w czwartek, tak jak już Wam wcześniej mówiłam, jestem. Mam nadzieję, że tęskniliście, czekaliście od poniedziałku. W przyszłym tygodniu będzie troszeczkę zmian, ponieważ w czwartek będę w Warszawie i w czwartek nie będzie transmisji na żywo, ale myślę, że w poniedziałek i wtorek, albo w poniedziałek to na pewno się odbędzie. We wtorek jeszcze nie wiem, jak to wszystko zrobię. Poczekam sekundę, aż tutaj do mnie zaczniecie przybywać i dostaniecie powiadomienia. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać i wszystko dobrze słychać. Już patrzę tutaj u siebie na Facebooku, czy, e, czy dostajecie, czy dostaliście już powiadomienie o tym, że ja transmituję. Już widzę, że o, już pierwsze osoby wbijają. O, cześć Dominika, super. Cześć, cześć. Czekaliście, mam nadzieję, że, że czekaliście. Bardzo się cieszę z tego powodu, że czekaliście. Dzisiaj, tak jak jest tutaj w temacie, w tytule, chciałabym zrobić pole trójkąta. Trochę geometrii z piątej klasy. Mam nadzieję, że będzie to dla Was zrozumiałe. Mam nadzieję, że będzie to dla Was zrozumiałe. Ja już tutaj patrzę, tak, na Facebooku dobra jakość też jest, także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Mam nadzieję, że będzie... O, cześć, cześć Sandra. E... Tak, o, dziękuję Dominika za to, że piszesz, że widać i słychać. E, Sylwia się pyta, jak tobie, e, mam nadzieję, że dzień. Tak, minął mi bardzo dzień. E, cześć e, Ania, cześć, cześć, o, fajnie, tak. Super, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dzisiaj pole trójkąta zrobimy, także, e, także za chwilę się przerzucę. E, powiedzcie, jaka u Was jest pogoda i w jakim mieście pada albo jest e, ładnie. Mam nadzieję, że, e, że u Was już się pogoda poprawiła. U mnie dzisiaj trochę padało, ale teraz już wszystko w porządku. Ja w takim razie, kochani moi, e, tutaj zmieniam kamerkę. Dzisiaj oczywiście na internecie mobilnym mam <laughs> nadzieję, że nie będzie żadnych, żadnych niespodzianek, bo już od razu się przełączam na ten mobilny. Dobra, no to tak, pole trójkąta już tutaj o, przesuniemy, żebyście jeszcze lepiej widzieli. Pozdrawiam YouTube'a.
Mam nadzieję, że mój tata też ogląda, bo, bo mówił mi dzisiaj właśnie, że oglądał ostatnio, także fajnie by było. Chodzież deszczowo. No to bliziutko, Ania, jak chodzież. Tutaj Ania pisze, że pada. Dominika zimno i bez deszczu. No właśnie. U mnie już na szczęście ładne chmurki. Jak widzieliście u mnie na Instastory, to już było bardzo przyjemnie. Chmurki, ja uwielbiam chmurki. No to dzisiaj pole trójkąta. Mamy oczywiście różne rodzaje e, trójkątów. Mamy trójkąty prostokątne, tak, gdzie jest kąt prosty. Mamy takie rozwartokątne. Nie będę wszystkich dzisiaj omawiać, pokażę Wam dwa wzory. A gdzie tutaj jest kąt rozwarty, tutaj są kąty ostre. Mamy też, wy jakie jeszcze też znacie trójkąty? Mamy też taki ostrokątny, gdzie wszędzie są same kąty ostre. Może go troszeczkę inaczej zrobię, żeby on się nie wydawał. Mm, tak, czyli są kąty ostre, chociaż ten to tutaj tak o. I oczywiście też mamy jeszcze, tak właśnie. Sylwia pisze, że też uwielbia chmurki, jak jest po deszczu. A, no i tak, mamy ostrokątny, mamy też trójkąt równoboczny oczywiście, który ma wszystkie boki równe. Tutaj sobie o. I teraz jeśli chcemy wiedzieć, że on jest na pewno równoboczny, to musimy sobie oznaczyć w ten sposób, że wiemy, że wszędzie jest te, ta sama długość e, boku. Tutaj ten był, o, ten będzie jakiś inny, tak? Ostrokątny, czyli ma wszędzie kąty ostre. Ten jest rozwartokątny i oczywiście też, mm, też może być tak, że mamy w ten sposób, że tutaj są długości wszystkie różne i mamy jeszcze jaki równoramienny, tak? Czyli równoramienny ma równe ramiona. Sylwia bardzo tutaj jest aktywna, bardzo Ci dziękuję, Sylwia, za komentarze. Pozdrawiam mojego tatę, jak mnie ogląda. Tata, nie wiem, czy może pisać, czy ma konto na YouTubie, że może coś pisać, ale, ale go pozdrawiam. No i mamy taki równoramienny. O, no to już nie będę. Czyli tutaj mamy A i A, czyli ramiona są takie same. I tu jest jakieś tam B na przykład, czyli e, czy tam C, obojętnie, w sumie to jest tylko oznaczenie.
Sylwia pisze, że a dziękuję za podpowiedź, bo ja już nie myślę, ale dobrze spędziłam ten dzień, chociaż deszczowy. No to bardzo się cieszę, Sylwia. E, dobrze, no to teraz jeśli chcemy policzyć pole trójkąta i dzisiaj chciałabym tylko Wam pokazać pole z trójkąta równobocznego i pole trójkąta mm, takiego zwykłego. Zacznijmy może od takiego zwykłego, czyli jeśli mamy na przykład, o, może być ten taki równoramienny, tak? Czyli mamy równoramienny, tutaj są boki takie same i może tu inaczej to oznaczymy. Tutaj podstawa będzie A, boki będą B i mamy też wysokość H, żeby tutaj było tak samo jak jest we wzorze. Staram się, jak ma na imię twój tata i twoja mama. E, tata Andrzej, mama Kasia, ale wieczór bardzo przyjemny, tak. To teraz zobaczcie, jak my byśmy chcieli tutaj to zrobić, to jak sobie tak przetniemy tę część, zobaczcie, ja ją tutaj przesunę, tak? I obrócę w drugą stronę, to jak jest takie przechylone, u mnie może on nie jest całkiem równy, to dostaniemy taki e, kopnięty kwadrat, czyli romb, tak? Ale powinien nam być, wy, tutaj wyjść z tego prostokąt, czyli czekajcie jeszcze. No ja muszę go bardziej ładniejszego narysować. O, bo normalnie powinien wyjść z tego, jak tutaj bym przesunęła, to wyszedłby e, prostokąt. I to jest taka połowa prostokąta. Tak? Czyli jak chcę mieć P, to mam A razy H i do tego przez dwa. Tak? Bo normalnie A razy B to by było, jakbyśmy tutaj mieli, to by było, to by był cały kwadrat. A tak mamy A razy B przez dwa, bo to jest połowa. No taki trójkąt prostokątny właśnie. No to, to, to jest taki normalny wzór. A teraz przejdźmy do trójkąta równobocznego, czyli takiego, gdzie mamy wszystkie boki równe. I tutaj do równobocznego to jest już oczywiście trochę dalej niż... E, czekajcie, jakby tutaj teraz musiałabym... O.
Robimy sobie takie same odcinki. Mam nadzieję, że to wyjdzie. O, i ten też tutaj go obrócimy, żeby miał wszystkie boki równe. Dobra, tylko tamten jeszcze wtedy lekko przekrzywimy. Ten poprzedni, o, żeby tutaj nam się złączył, o. I mamy trójkąt równoboczny. Tak, czym się charakteryzuje taki, e, taki trójkąt równoboczny? Oczywiście tym, że ma wszystkie boki równe, nie? Co się dzieje? Nie wiem. A to nie wiem, to może internet lekko. O, coś takiego. I teraz on ma wszystkie boki równe. I wzorem na pole takiego trójkąta jest a do kwadratu pierwiastka z trzech przez cztery. I to wynika z takich związków miarowych. Tak, Sylwia ma ramiona równe. Właśnie widzę, że jest <clears throat> lekkie opóźnienie, ale to nic nie szkodzi. Dobra, czyli to, to jest wzór. I teraz zobaczcie, tutaj wychodzi ze, ze związków miarowych. A oczywiście też można byłoby to Pitagorasem, jeśli mielibyśmy tutaj też wysokość podaną, no to też można byłoby z tego policzyć oczywiście, tak? A kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery, tak? E, Sylwia bardzo dobrze. Ale mamy taki wzór, czyli policzymy sobie najpierw jedno zadanie ze zwykłym trójkątem i jedno zadanie z trójkątem równobocznym. No to najpierw mamy, tutaj zrobię strzałkę, że od zwykłego trójkąta. I teraz mamy na przykład takie miary, że A to będzie równe powiedzmy dziesięć centymetrów, H to będzie pięć metrów i mamy obliczyć pole. I tutaj, tak jak już Wam też wcześniej tłumaczyłam, no to oczywiście muszę mieć te same jednostki. Jak tu mam centymetr, a tutaj mam metr, to decyduję sobie, na co zamieniam. I łatwiej tutaj będzie oczywiście zamienić to na metry. Jeden centymetr albo to na centymetry, tak? Jeden metr ma ile centymetrów? Kto wie, napiszcie w komentarzu, że jeden centymetr, tak? Jeden centymetr, no przepraszam, jeden metr. Jeden metr to jest ile centymetrów? Ile tutaj wpiszemy? Napiszcie w komentarzu.
Pamiętajcie, żeby też udostępnić. Możecie też oczywiście mnie mm, obserwować na... Możecie mnie też oczywiście obserwować na Instagramie jako Ania od Matmy. Ja czekam na Wasze podpowiedzi tutaj. Ile to będzie? Oczywiście sto centymetrów, tak? Czyli jeden metr to jest sto centymetrów, więc tutaj jak mam pięć, to będę miała po prostu pięćset, pięćset centymetrów. Tak, Dominika, bardzo ładnie. Czy tutaj Tymek może pisze? Czyli wrzucam do wzoru A razy H i mam dziesięć centymetrów razy pięćset przez dwa. Oczywiście tutaj mogę sobie to skrócić. Tak, tu jest jeden, tu jest pięć. I pięć razy pięć to jest oczywiście dwadzieścia pięć. No i te dwa zera, które tam zostały. I tu jest metrów i pamiętajcie, że pole jest zawsze z kwadratem. Tak jak to już tłumaczyłam, jeśli jest nie metrów, tylko centymetrów, przepraszam, bo sobie zamieniłam na centymetry. B B, nie wiem, co, co, to, co znaczy B B. Aha, jednak Tymek, tak? Dobra. dwa tysiące pięćset centymetrów kwadratowych, tak. I tak jak Wam tłumaczyłam, jak jest centymetr razy centymetr, tak, to oczywiście tutaj są te niewidzialne jedynki, które się dodają i wtedy wychodzi centymetr kwadratowy. To tłumaczyłam już też na poprzednim live'ie. No to teraz może coś tutaj jest trudniejszego. Oczywiście takie coś będzie dopiero w siódmej albo ósmej klasie, więc jak ktoś jest mniejszy, to może jeszcze tego nie wiedzieć. A Wioleta, co znaczy B B? Bo nie wiem, nie wiem, co to jest za skrót duże B, małe b. Wynik tak, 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 bardzo ładnie. Sylwia też na YouTubie. No to na przykład tutaj wystarczy nam tylko jedna dana, tak, bo potrzebujemy bok. Aha, mama też ogląda, przypomina sobie. A sprawdzam, czy mi komentarze <laughs> działają. Okej, Wioleta, okej, działają, działają. Mm, działają. To już tutaj sobie o, zrobimy jako jedno, żeby było łatwiej. Teraz sobie to zmniejszymy. O. I teraz jak e, zrobimy sobie tutaj strzałkę, albo napiszę właściwie, mamy taki trójkąt równoboczny, tak, który ma A, A, A. To jest takie uproszczenie na szybko oczywiście. E, no widzisz, Sylwia też się zastanawiała, ok. A Wioleta, skąd nas oglądasz?
Czyli tutaj niech nasze A będzie e, powiedzmy dziesięć centymetrów. No to teraz jak sobie wstawiam do tego wzoru, to po prostu jak mam A, to się, P to się równa A kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery, to ja za to A tutaj wstawiam dziesiątkę, tu, z Rybniku, no to to kawałek jest ode mnie. I teraz mam pole, to się równa dziesięć do kwadratu pierwiastka z trzech przez cztery. Oczywiście dziesięć razy Facebook, aha, no tak, sto przez cztery i teraz jeszcze oczywiście mogę tutaj skrócić. Oczywiście to przez cztery, ale jak nie wiecie na początek, że można przez cztery, <laughs> no tak, oczywiście, e, to można najpierw na dwa, czyli tu będzie dwa, a tutaj będzie pięćdziesiąt i jeszcze raz mogę sobie skrócić, tu będę mieć jeden, tu będę mieć dwadzieścia pięć i wtedy mam dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech i oczywiście tutaj, jeśli były centymetry kwadratowe, tak, to centymetry zwykłe, to tutaj będą centymetry kwadratowe. Pamiętajcie, żeby udostępnić. Hmm. Czy to jest zrozumiałe? E, zrobiłam też ostatnio taką ankietę, e, jak tam e, wasz poziom zaawansowania matematycznego po pandemii, e, jeśli chodzi w czasie pandemii, tak Sylwia, bardzo dobry wynik. E, I bardzo dużo, no właściwie osiemdziesiąt pięć procent wyszło, że macie zaległości, także jeśli potrzebujecie też jeszcze e, też korepetycji, żeby nadrobić we wakacje, to ja do siebie oczywiście zapraszam, napiszcie do mnie na priv, ale możecie też na moim kanale YouTube, czy też na Instagramie obserwować mnie. Na, na Facebooku znajdziecie bardzo dużo też filmików już z wytłumaczonymi zagadnieniami na YouTubie Ania od Matmy. Oczywiście tutaj, jeśli oglądacie na Facebooku, to tutaj na dole macie linka do moich miejsc w sieci, a jeśli na YouTubie, nie, chyba odwrotnie, jak na Facebooku to u góry, a na YouTubie to na dole jest link do moich miejsc w sieci. A także, e, także bardzo serdecznie Was też tam zapraszam. Zostawcie suba, odwiedzajcie. E, I teraz widzimy się na pewno w poniedziałek o dwudziestej pierwszej, ale codziennie są też inspirujące posty, zagadki, e, historie, ciekawostki, także wbijajcie na, na, e, na profil Ania od Matmy na Facebooku i na Instagramie i śledźcie, komentujcie, zostawiajcie lajki i będzie mi bardzo miło, jeśli będę mogła też Was lepiej poznać. Także do zobaczenia w poniedziałek o dwudziestej pierwszej. Pa, pa,